To, co tydzień temu założyliśmy sobie w meczu z Górnikiem Łęczna, dzisiaj porównywalnie staraliśmy się konsekwentnie realizować pewne założenia, znając atuty zespołu i to nie jest żadna kurtuazja z mojej strony, to był bardzo trudny mecz i to nie jest przypadek, że zespół Siedlec wygrał z GKS-em Katowice. Organizacja gry, same zdobycie ilości rzutów rożnych, które mogły decydować o tym meczu. No, gdzieś na szczęście nasze wpadła ta bramka dopiero w ostatnich sekundach i było nam raźniej potem, jak sędzia gwizdnął, bo końcówka należała ewidentnie do Siedlec. Natomiast, tak jak mówię, my jesteśmy cały czas na etapie zdobywania doświadczenia na poziomie pierwszoligowym. Zawodnicy cieszą się każdą jednostką treningową, każdym meczem widać to w nich, że chcą się rozwijać i cieszę się, że te zwycięstwa dodają pewności siebie i dodają wiary, że każdy kolejny tydzień możemy się jeszcze bardziej doskonalić w tym, co robimy.
Gratuluję trenerowi zwycięstwa, bo wiem, że bardzo ciężko zaczął tą pracę i pamiętam tę opinię wszystkich po meczu pucharowym, gdzie Odra przegrała 5-0. Ja wiedziałem, że ten zespół będzie grał dobrze, bo akurat znam tutaj trenerów, wiem, że zawsze ta gra będzie poukładana i będą według jakiegoś planu taktycznego się poruszać. Ja dzisiaj, no a jeśli chodzi o sam mecz, to widzieli Państwo, że tutaj stałe fragmenty dzisiaj zaważyły o tym, że Odra wygrała. Mnie zabolała jedna rzecz, że my od 70. minuty zamiast konsekwentnie iść do przodu, to w pewnym momencie zwątpiliśmy, że my możemy o cokolwiek grać i gdybyśmy bardziej odważni byli właśnie od tej gdzieś 70. minuty, może 60. tam któreś, od straty, nie pamiętam, w której minucie bramka padła ta na 2-0, to pewnie dzisiaj byśmy tutaj siedzieli i mówili, no remis, trudno w takich okolicznościach, fajna sprawa. A tak, no sami sobie gdzieś podcięliśmy skrzydła brakiem wiary w to, że można. Zespół dobrze realizował założenia, były stałe fragmenty, oczywiście gdzieś tam błędy się też zdarzały, widać, że brak zgrania, widać, że dwóch młodzieżowców na boisku, że gdzieś troszkę tej pewności brakowało.